Szczęść Boże, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym tygodniu naszych wakacji w serii Duchowe Inspiracje. Dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć historię, którą podzielił się kiedyś ojciec Adam Szustak. Otóż kiedy był dość młodym zakonnikiem, niedługo po święceniach, pojechał z zaprzyjaźnionym małżeństwem na majówkę do ich domu letniskowego, położonego nad jeziorem. Było to bardzo urocze i spokojne miejsce. Chatka z dwoma pokojami, kuchnią, duża posiadłość, kawałek jeziora, cisza, spokój. Generalnie odpoczynek, czyli miejsce wyśmienite na odpoczynek wakacyjny. I tam codziennie odprawiał dla nich mszę świętą na zwykłym kuchennym stole. I gdy pierwszy raz sprawował tam Eucharystię, jego znajoma płakała od samego początku do samego końca. Nie wiedział zupełnie, o co chodzi, ani nie powiedział żadnego wzruszającego kazania, ani nie zrobił jakiejś takiej specjalnej oprawy liturgicznej, która mogłaby ją poruszyć. Po prostu wydarzyła się zwykła, prosta msza święta. Wystarczyło jednak, że gdy usiedli do stołu, zrobili znak krzyża, ona zaczęła płakać i wylewać łzy aż do samego końca Eucharystii. Jej mąż próbował ją pocieszyć, ale też zupełnie nie wiedział, co poradzić i skąd się to wszystko wzięło. Początkowo ojciec Adam myślał, że coś niedobrego się dzieje między nimi, że coś sypie się w ich małżeństwie, więc chwilę odczekał i szukał sposobu, by o to zapytać. Dopiero po 2 dniach, gdy byli na spacerze i tak się złożyło, że szedł akurat tylko z nią, sama zaczęła opowiadać o tym, co miało miejsce podczas pierwszej wspólnej mszy. Powiedziała do niego: ojcze, jak zobaczyłam, że odprawiasz mszę świętą na tym stole, to świat mi się wywrócił do góry nogami. Dlaczego? Ponieważ ona na tym stole wcześniej bardzo dużo grzeszyła. Gdy ojciec Adam Szustak mieszkał w klasztorze w Poznaniu, to przygotowywał ją do chrztu, który przyjęła mając 32 lata. Wcześniej była zupełnie niewierząca. I ona opowiadała mu: zanim się ochrzciłam, zanim poznałam tego chłopaka, który jest teraz moim mężem, to do tego domu letniskowego jeździłam grzeszyć. I ten stół był jednym z miejsc, na których to się dokonywało. I gdy zobaczyłam ten sam stół, który do tej pory kojarzył mi się z grzechem, z moim grzechem, że Bóg na tym stole przychodzi i staje się żywy, staje się prawdziwy, obecny, to nagle po prostu zrozumiałam, na czym polega zbawienie. Właśnie takim miejscem jest każda Eucharystia. Bóg wchodzi w sam środek naszego grzechu, naszego życia, który często jest życiem bez Niego i mówi: jestem, ja tu rządzę, ja tu rozdaję łaskę i ja kocham bez granic. Może w twoim życiu jest dużo grzechu. Może żyjesz w stanie braku łaski uświęcającej. Może warto iść skorzystać z sakramentu pokuty i iść na Eucharystię. Pójdź na Eucharystię, bo tam jest ogrom łask, na które Jezus czeka po to, żeby je wylać na ciebie. Szczęść Boże.